Cześć, witajcie, z tej strony znowu Milo, to jest kolejny odcinek Feed the Beasta z Milo i Sirocco, którego tutaj nie ma. Na naszym serwerze postawionym w tym momencie na laptopie. Jako że mój komputer nie uciągał, dlatego pierwsze trzy odcinki, właściwie ostatnie dwa odcinki, czyli odcinek drugi i trzeci był w takim niskim FPS-ie, ale polecam ich i tak posłuchać, bo było w miarę śmiesznie. Baza się troszkę zmieniła, jako że postawiłem sobie barelle, postawiłem sobie łóżko, tego typu rzeczy. Ale jesteśmy z powrotem i szczerze mówiąc nie mam pomysłu, co będziemy robić w tym odcinku, bo patrzyłem sobie na różne mody, które tutaj mamy i kilka modów mnie interesuje. Interesuje mnie Thermal Expansion, ale widzieliście, jakie robię wielokrotnie. Thermal Expansion się troszkę zmieniło, więc może będę je robić przy was. Ale chciałem się zająć, może nie jeszcze na tym odcinku, Simple Jetpacks, czyli robić sobie jetpacki. Ale bardzo mnie zaciekawił jeden mod, który się nazywa Fluxpert Steam Power i dodaje mnóstwo rzeczy, jak muszkiety, jak Steam Drille, jak soły, jak Power Fisty, jetpacki, exosuity i dużo innych angielskich <laughs> nazw, których możecie nie rozumieć. No ale w sumie bardzo zarąbiste rzeczy. Ale w tym odcinku chcę wam pokazać, że wykopałem troszkę rubinu. Więc część tego rubinu sobie przerobimy na narzędzia. Zrobimy sobie kilof, łopatę i miecz z tego rubinu. I mam plan, niepotrzebnie zmieniłem się na dzień, żeby z tej ektoplazmy zrobić sobie miecz spektry. Ale może wcześniej pójdziemy do cave'a. Pokażę wam kilka rzeczy, jakie znalazłem i pewnie domyślacie się, co to jest, jako że to jest pierwszy odcinek po nagraniu pierwszej serii odcinków, czyli między tymi odcinkami jak zawsze poszedłem troszkę kopać i wielu różnych nudnych rzeczy i znalazłem sporo diamentów. Bardzo wiele przypadkiem, na przykład tą rudę po prostu sobie znalazłem. Chcę przyspieszyć bieganie klikając spację, bo po prostu nade mną, ale wiele rud diamentów znalazłem po prostu odwracając się za siebie, żeby sprawdzić, czy nie ma ze mną creepera albo coś w tym stylu, więc to było całkiem zabawne. Niestety nie mam tego na ujęciu, jako że nie nagrywam wszystkiego, bo miałbym za dużo wyciągania z tego materiału, a te odcinki, szczególnie ostatni odcinek, zajął mi za dużo czasu, więc tutaj znalazłem kolejną bryłę diamentów i dużo paskudnych gazów.
I jeszcze chyba gdzieś tutaj znalazłem diamenty. Ale nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Ale jeszcze pamiętam jedno miejsce, gdzie znalazłem diamenty. Najwyżej część zgubię ich. Ale to nie szkodzi, bo mam ich sporo. Gdzie my jesteśmy? Tędy poszliśmy, czyli jeszcze jedne diamenty będą tutaj. O, klikamy spację. Szybkie skoki. Wow. Wow, to jest dziwne, nie postawiłem tutaj kobla. Zaraz się okaże, że tych diamentów nie znajdę, to będzie mi przykro. A może nie znalazłem diamentów, ale znalazłem coś ciekawego. Wchodzę sobie tutaj, kopiąc, patrzę, what the fuck? Myślę, że to jest jakiś mob, a to są randomowo generujące się gas pipe'y. Znalazłem tutaj emeralda. Na pewno jeszcze gdzieś zgubiłem diamenty i będę musiał chyba <laughs> postawić serwer na tym, jak u siebie hostowałem, żeby zobaczyć koordynaty, które sobie wpisałem. Znalazłem tutaj dużo Oreberry Bushów w tym cave'ie, których nie wykopałem, jako że chciałem je wykopać przed sobą. Oczywiście z tego możemy farmić troszkę koperu, tinu albo ironu, cokolwiek tutaj jest. I odkryłem fajną sztuczkę, że możemy kliknąć sobie tyldę, czyli przycisk koło jedynki nad tabem i coś kopać i wtedy wykopujemy wszystkie pobliskie rudy tego rodzaju. Więc to jest całkiem zabawne, ale oczywiście to nam zabiera odpowiednią ilość użyć. Właśnie dlatego potrzebuję miecz. Odpowiednią ilość użyć kilofa i zużywa nam to więcej głodu, jako że przed chwilą zjadłem bardzo dużo berriesów, które uzupełniają pasek mojego, taki niewidzialny pasek jedzenia jakby, saturation. I już jestem głodny, już muszę jeść stejki, których nie mam tak dużo. Ała, czy tutaj jest spawner szkieletów? Jeżeli by był, to bym się ucieszył. O, ja cię. Dużo mamy berriesów, to jest plus, tylko nie wiem, czy będzie chciało się je nam farmić. Na razie zbieramy najciekawsze rzeczy, czyli na przykład Certus Quartz, które nam się może w przyszłości przydać. Lead jak na razie zostawimy, chwycimy iron. I wpadniemy w niemiłe miejsce. Zaraz wyjdziemy na powierzchnię, jako że chciałem stworzyć bardzo fajne itemy. Nie wiem, czy starczy mi na nie skóry.
Ale mam nadzieję, że tak, jako że znalazłem bardzo fajne itemy w Tinker's Construct, których się nie spodziewałem, że znajdę. I jeżeli one działają tak, jak myślę, to będzie super. Jako że znalazłem tam buty, które bardzo możliwe, że dają nam uphill step assist, czyli że nie będzie trzeba było skakać, żeby coś wykopać sobie normalnie. Chyba zrobiliśmy kółko. Au, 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 au. Zrobiliśmy kółko, czyli musimy pójść w stronę tą. Chyba że z niej przyszliśmy. Tak, to nie jest strona, z której przyszliśmy. <laughs> Jeżeli to się będzie ciągnąć za długo, to lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Jest, znalazłem drogę wyjścia. I tam jest dużo innych itemów w Tinker's Construct, które powinny mi przyspieszyć pływanie. Jeżeli teraz się crashuje albo zacina Minecraft, to może być problem. To 1 FPS. I w tym momencie niestety muszę zakończyć to wideo, jako że od tego strasznego zacięcia się, które się wydarzyło, mój komputer zwariował, zwariował mi znowu program do nagrywania i ani ścieżka nagrana audio z mojego programu do nagrywania mikrofonu Audacity, ani ścieżka nagrana druga, którą trzymam zawsze jako backup bezpośrednio w programie jako na dodatkowej ścieżce, też nie działa. I nie mam żadnych sync jumpów, jak to nazywam w Minecrafcie, czyli że klikam głośno spację i skaczę, żebym mógł później synchronizować dźwięk, więc niestety bez spędzania kilkudziesięciu minut na dopieszczaniu tego dźwięku, jako że on jest... Nie wiem, co się stało po prostu. Nie ma możliwości, żeby następny segment się stworzył, ale stworzyłem sobie armor z Tinker's Construct, który daje mi wyższy skok, który daje mi zooma i który daje mi wchodzenie na jednoblokowe stopnie. Więc to było na tyle. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej, możesz dać lajka, możesz napisać, co mogę zrobić w następnym odcinku, jako że po wstawieniu tego odcinka kilka godzin będę nagrywać, więc jeżeli w kilku godzinach napiszesz komentarz, co mogę zrobić, to bardzo możliwe, że to zrobię, albo przynajmniej to rozważę i powiem o tym w odcinku. A jeżeli nie, to mogę oczywiście powiedzieć w następnym albo w następnym, następnym, bo nie wiem, jak dużo jutro będę nagrywać, jeżeli w ogóle. Ale to było na tyle. Zostawcie komentarz, subskrybujcie, dajcie lajka, zobaczcie mojego best buddy do nagrywania Sirocco, który również prowadzi serię na tym serwerze. Jak na razie zastanawiam się, czy go postawić na stałym i zaprosić jakichś youtuberów, czy tam zrobić coś takiego, że mniejsi youtuberzy, czy mali youtuberzy, albo więksi od nas youtuberzy, obojętnie mogą sobie tam podgrać spokojnie i mieć dobrą zabawę i nagrywać razem, czyli otrzymywać dodatkowy support od innych, więc to było na tyle. Z tej strony mówiła Milo. Trzymajcie się i cześć!